Dzień dobry, Magda Banasiak. Proszę Państwa, na wielu plantacjach pierwszy dzień jesieni zaczął się od zbioru papryki. W tym roku plantatorzy dostają 3 zł za czerwoną paprykę, złoty 50 za melanż i złoty 70 za zieloną. Robiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby wybarwić ten towar i jak najwięcej zebrać jednak papryk czerwonych. Na tej plantacji były stosowane zabiegi z produktem HASCON M10, z mieszanką HASCON M10 i SOLVERO, z mieszanką z HASCON M10 i CALFOMYTH. I faktycznie mimo trudnego roku przyniosło to całkiem niezły wynik, ponieważ jest to jedna z nielicznych plantacji w okolicy, która zbiera paprykę czerwoną i melanż. Wiele pól zaczęło zbiory od zielonej papryki, ponieważ to wybarwianie przebiegało bardzo, bardzo opornie. Tutaj jednak mamy bardzo ładny towar z bardzo grubą ścianką, bardzo ciężki, jędrny. Natomiast nie przeskoczymy rzeczy od nas niezależnych i pogoda jednak dyktuje warunki. Bardzo mało słonecznych dni, bardzo dużo chłodnych dni, pochmurnych jednak zrobiły swoje i nie jest to najlepszy rok dla papryki.